Ce qui est extraordinaire, c'est que dès qu'il sent que le cheval peut se faire mal, on arrête tout de suite le tournage, tout s'arrête et euh, d'abord il aime ses chevaux et euh, ça lui revient.
Akcję, jak tylko czuje, że koń może sobie zrobić krzywdę. Wszystko staje w miejscu. On kocha swoje konie i na pewno z wzajemnością.
Hein.
Maintenant, il s'endort là.
Teraz zasypia.
Et souvent, d'ailleurs, quand je veux les rassurer au coucher, tu les grattes ici, là.
Często jak chcesz pocieszyć leżącego konia, drapiesz go tu trochę.
Et je fais oh, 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 un peu les mêmes bruits qu'il faut eux. Et
Pochrapujesz trochę jak one.
un petit peu correct, un petit peu comme si tu te fais gratter le dos, quoi, tu vois.
Tak jakby cię ktoś drapał po plecach, rozumiesz? E, jak przyjemnie.
Voilà, Zapata, c'est le cheval qui était monté par Sophie Marceau.
Zapata to koń, którego dosiadała Sophie Marceau, a Emilio to ten, który wypada przez okno i skacze na stół.
Et Emilio, c'est le cheval qui passe à travers la fenêtre et qui monte sur la table. À chaque fois, je dresse toujours deux chevaux qui sont exactement identiques, qui savent faire exactement la même chose.
Tresuję zawsze dwa konie, zupełnie identyczne i umiejące dokładnie to samo. Jeden porywczy do kaskady, a drugi łagodniejszy, z którym aktor może bezpiecznie pracować.
L'un violent, c'est le cheval de cascade, et l'autre plus en douceur, avec lequel le comédien peut travailler en toute sécurité. C'est avec ce cheval-là qu'elle a monté les escaliers, euh, qu'elle a commencé, elle, à monter sur la table.
To na tym koniu wdrapała się po schodach i zaczęła wchodzić na stół. Zrobił dwa, trzy małe kroczki i stanął.
Donc il a mis deux, trois petits pas et il s'est arrêté, il n'est jamais monté sur la table.
Wcale nie wszedł na stół. Ale mamy zbliżenie na aktorkę zaczynającą akcję, zresztą z taką samą szybkością co kaskader.
Mais on a le gros plan de, de, de l'acteur qui, lui, commence l'action. À peu près à la même vitesse d'ailleurs que le cascadeur. Monter sur la table, effectivement, c'est pas très compliqué.
Wejść na stół to niezbyt skomplikowane, ale problemem będą pozostali aktorzy, kaskaderzy i ci, którzy chcą go zatrzymać.
Mais le problème, c'est qu'il va y avoir euh, les comédiens, il va y avoir tous les cascadeurs et tout qui veulent l'empêcher de passer. Il va y avoir euh, les assiettes, les verres et les candélabres.
Będą talerze, kielichy i kandelabry. Takie ustawiam, aby nie przeszkadzały koniowi przy samym wchodzeniu.
Je les dispose de telle façon que ça ne dérange pas le cheval au moment où il monte.
Potem już na stole nie ma problemu.
Après, lorsqu'il est sur la table, c'est plus un problème.
Emilio jest bardzo wrażliwy. Możesz nim kierować bez cugli, bez niczego. Coś, czego nie można zrobić Zapatą, bo z nim przelecisz przez las, nie zobaczywszy jednego drzewa. Musisz zgadnąć, co konia interesuje. Jeśli ci się to uda, jesteś Bogiem. Masz takie wrażenie, a to tylko dlatego, że koń tego chciał.
Oh, tu vois, avec des chevaux comme ça, tu peux faire du cinéma.
Z takimi końmi można pracować w kinie.
<laughs> Et petite cabrade, hop, les gars. Plus haute.
Koń kaskaderski nie zastanawia się nad niczym. Ma do ciebie absolutne zaufanie.
Voilà, la cravache sert à commander le cheval.
Dobry koń wojenny, jak Emilio, mogę wysłać go prosto na ścianę w potrójnym galopie i zabije się na tej ścianie.
Il peut l'affoler.
Potem poczuje, że mur był twardy, ale jeśli daję mu taki rozkaz, idzie do przodu.
Il peut remonter.
Parce qu'un cheval qui passe à travers une verrière au parc, comme dans la fiche d'Artagnan, il ne sait pas que la verrière va casser.
Koń, który skacze przez ogromne okno, jak w filmie Córka D'Artagnana, nie wie, że szyba pęknie.
Nous, on sait que ça, c'est du ciment et que ça, c'est du verre.
My wiemy, że to jest cement, a to jest szkło.
Nous.
My tak, ale koń nie ma żadnego pojęcia, czym jest szkło, ani czym jest cement.
Mais le cheval, il ne sait pas. Il n'a aucune notion de ce que c'est que le verre, il n'a aucune notion de ce que c'est que le ciment. Donc, il rentre dedans, parce qu'il fait confiance.
Czyli skacze, bo ma do ciebie zaufanie.
C'est après qu'il se rend compte qu'il passe au travers.
Potem dopiero czuje, że przez coś przeskoczył i wtedy go to ewentualnie bawi.
Alors après, ça peut l'amuser. C'est pour ça qu'au début, je le fais avec du papier en laissant une fente pour qu'il voit qu'il peut passer.
Dlatego najpierw robię to z przeciętym papierem, żeby zrozumiał, że może przejść. Na początku, jak na niego patrzysz, przechodzi tak.
Donc au début, si tu regardes bien le cheval, il passe en faisant ça. Comme s'il avait quelque chose de dur en disant, je me faufile.
Tak jakby się przemykał między czymś twardym.
Et après, il se rend compte que ça s'ouvre.
Potem widzi, że to się otwiera i śmiało leci do przodu.
Alors là, il se fonce bien.
Taki powinien być koń kaskaderski. Może mieć do mnie zupełne zaufanie, bo jest moim oczkiem w głowie. W życiu nie wyślę go na mur. Kaskader nie ma prawa narażać konia na niekontrolowane ryzyko.
C'est les kamikazes, c'est ceux que je ne considère pas comme des cascadeurs, qui prennent ce genre de risque.
Tych kamikadze nie uważam za prawdziwych kaskaderów.
C'est stupide un exploit.
Jest to wyczyn bez sensu.
C'est arrivé des centaines de fois des gens qui sont rentrés dans un mur à cent trente à l'heure et qui sont sortis vivants, on ne sait pas par quel miracle.
Zdarza się, że ludzie wpadają na mur z prędkością stu trzydziestu na godzinę i wychodzą cało nie wiadomo jakim cudem.
L'exploit, c'est pas ça. L'exploit, c'est de le refaire vingt fois.
To żaden wyczyn.
Là, ça prouve que tu as une technique, que tu as mis au point un système de sécurité exceptionnel.
Powtórzyć to dwadzieścia razy, dowodząc w ten sposób posiadanej techniki, to jest dopiero sukces.
Là, tu fais un bel exploit. Alors, la préparation pour cette cascade, ça a été d'habituer le cheval à sauter sur des endroits pas très larges, parce qu'il y avait quand même quatorze personnes dans la barque, et j'avais soixante-dix centimètres, entre soixante-dix et quatre-vingts centimètres entre le genou du, de la personne qui était assise à droite et le genou de la personne qui était assise à gauche.
Do tej kaskady musiałem przyzwyczaić konia do skoku na niezbyt szerokie miejsce, bo w łódce było czternaście osób i miałem może jakieś dziewięćdziesiąt centymetrów między kolanami osób siedzących po prawej i lewej stronie. Jednym z problemów przy kręceniu tego filmu był element zupełnie niekontrolowany. To jest czas i wiatr. Na wodzie były wtedy osiemdziesięciocentymetrowe fale. Trochę się obawiałem, że koń, dobiegając do łódki, źle obliczy jej wysokość, wyląduje na kolanach i wszyscy wtedy wpadniemy do wody. I po kaskadzie.
Il n'abandonnera pas son cheval!
Dla bezpieczeństwa galopował na lewej nodze przez całą kładkę. W momencie skoku skierowałem go na łódkę stojącą z ukosem oraz docisnąłem w powietrzu, zmieniając nogę. Zmusiło to konia do zupełnego zdania się na mnie. Nic nie mogło go rozproszyć.
Lorsqu'on fait une cascade, on a l'impression de ne pas l'avoir faite, en fin de compte.
W momencie kaskady w sumie nie zdaję sobie z niej sprawy.
Parce qu'on arrive, bah, ça fonce, ça pète de partout et pof, t'es dans le bateau.
Wszystko dzieje się tak szybko, gonitwa, wystrzały i hop, już jesteś w łódce.
<laughs> Quelle impression avez-vous à ce moment-là?
O czym wtedy myślę?
Je veux dire, aucune.
O niczym.
L'impression énorme que tu as, c'est avant, t'as l'esprit très tendu, t'es vachement tendu, Et là, après, tu es content de l'avoir réussi, quoi.
Przed samą kaskadą jesteś strasznie napięty. Po wszystkim po prostu się cieszysz, że się udała.
Ce qui se passe entre les deux, c'est la mécanique qui se met en route, donc c'est très difficile de dire euh, je ressens ceci ou je ressens cela.
A po środku kółka zazębiają się same i trudno powiedzieć, czy czuję to, czy tamto.
Si, lorsque je suis en l'air, j'ai la sensation géniale, j'ai vu arriver le bateau quand même.
Chociaż tak, kiedy jestem w powietrzu, widzę blisko łódkę, mam jednak fantastyczne uczucie.
C'est fantastique de sentir que quand je suis en l'air et que j'ai demandé le changement de pied, j'ai mon changement de pied, je sais que j'ai ma cascade.
Poleciłem zmianę nogi w powietrzu i mam moją zmianę nogi. Wtedy już wiem, że kaskada się udała.
Là, j'ai déjà la banane, j'ai un sourire avant, avant même de savoir si va bien ça.
I już mam uśmiech na gębie, chociaż nie wiem jeszcze, czy koń dobrze się zatrzyma. Kino potrzebuje koni posiadających ekspresję w spojrzeniu, w gestach, w ruchu. Apollo to prawdziwy aktor. Miał dwa i pół roku, jak zagrał w pierwszym filmie. Wziąłem go do Jeźdźców Burzy, bo trzeba mi było konia stającego dęba. Ten koń jest bardzo uległy, wcale nie agresywny.
Lui, c'est un cheval qui est docile comme tout, qui n'est pas du tout agressif. Et je lui apprends à avoir des expressions agressives.
Uczę go udawać agresję. Gdybym pracował z koniem porywczym, już by mnie zabił.
Tandis que si j'avais utilisé un cheval agressif, je serais déjà mort. C'est comme ça qu'on fait d'un étalon noir extrêmement violent, un cheval extrêmement gentil.
W ten sposób narowisty czarny ogier staje się nadzwyczajnie łagodny.
Et là, tu peux faire... Ah. Oh. Oh, wow. Oh, ouais. Encore une fois. Ah.
Jeszcze raz.
Cabré agressif. Ah, ah. Voilà. Ah. Et là, la cravache donne les ordres pour les jambes.
Szpicruta daje rozkazy nogom.
L'autre jambe. Jambe droite.
Prawa noga. A teraz lewa.
Jambe gauche. Oh. Joli cheval.
Dobry konik.
Et d'un seul coup, si je veux qu'il devienne agressif, je laisse partir et je le rappelle.
Kiedy chcę wywołać agresję, puszczam go wolno i wołam nagle z powrotem. Uczę go najpierw normalnego wygięcia, a potem każę boksować w powietrzu.
Je suis comme celui qui veut l'agresser.
Tak jakbym chciał go uderzyć.
Voilà. Ah. Ah. Après, je remplace la main, c'est pareil.
Potem z czym innym w ręku będzie tak samo.
Ah. Tiens. Ah. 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 Ouh. Qué caballo bueno. Uh. Que me gusta el caballo bueno, güey. Qué caballo bueno, güey. Oh. Oh, mi amor. Qué caballo, mi amor. Mm.
Nie jestem zazdrosny o pewne umiejętności. Uważam, że dobrą technikę trzeba wręcz przeciwnie wytłumaczyć. Lepiej jest, kiedy osoba potrafi ją powtórzyć, przynajmniej wykona ją poprawnie. W każdym razie będzie chciała ją wypróbować. To idiotyzm taić te niby tajemnice. Trzeba myśleć przede wszystkim o wygodzie konia.
Que euh,
Ludzi, którzy ze mną pracują, wybieram bardzo prosto. Przez rok jesteś stajennym, wynosisz gnój, czyścisz konie i uczysz się je rozumieć. Potem tłumaczę, co dzieje się w ich głowie i ciele. Kaskader ma przede wszystkim dbać o tego, kto pozwala mu okazać swój geniusz, to znaczy konia.
Voilà.